Drodzy Państwo, w dzisiejszej walce wystąpi Putin i niedźwiedź. Proszę podchodzić, przyjmuję zakłady. Start. Zwycięzcą tej walki jest Putin!
To jest Władimir Wielki Putin.
Dzień dobry.
Napisał dla ciebie wiersz, tak mu się spodobałeś.
To ja napisałem.
Ty posłuchaj tego wierszu. Noc, noc, gdy śpię w błocie, myślę o tobie jak złomiarz o szrocie. Miłość ma do ciebie wzlata, jak tu pole w zeszłego lata. Ene due rabę, Putin dmucha żabę. Żaba se wypina, wybrała w USA murzyna.
Super.
Bieraj numer.
Dawaj.
Wpisuj Władimirowi. No tutaj, wpisuj Władimirowi.
No.
I don't understand in Polish.
Hey, wanna be communism, bro?
Come on, come on, come on.
Go, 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 come on, help us. Budujemy komunizm? Co wy na to? Budujemy? Dawaj.
Budujcie.
Tam mieszają beton, nie?
No budujcie. No dawajcie. Cegła kielnia jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Władimir Putin jestem ja. Ja bym tak w sprawie zamiany, bo kopiejki mnie ukrali. Czy pani się za jedno jabłuszko zamieni? Ja dam dwie pyry.
Dwie, a ja nie chcę pyry, bo ja mam. Dam jabłko.
Ale dobre, dobre pyry.
Nie, twarde, miękkie.
Białoruskie pyry.
Proszę.
Można? A wy mi takie sankcje dali, a tu dają jabłuszka za darmo.
Można.
No dobre te Polaki. Ja...
Poznęcanie się nad zwierzętami i będzie.
Dawaj! Schneller, schneller! Pry, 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 pry. Yeah, bunt! You need some rice?
Get out the way, get out the way.
Kaban! Да пошел нахуй, блядь.
Go hard like Vladimir Putin. Go hard like Vladimir Putin.
Wie pan, krem na dzień, krem na noc. Dobrze wpływa na skórę, widzi pan, już efekty są widoczne po pierwszym użyciu, ale później nie ma to jak najlepszy obiad, czyli kaczuszka po smoleńsku, zimny leszek na przepitkie. A słyszy pan, może na dyktatora jeszcze pójdziemy. Umilę panu życie, może kremiku troszeczkę. Ja się chętnie podzielę, ale widzę, rączki ma pan zmarznięte.
Słuchaj, ja mam bogate, luksusowe hotele sieci Gulag i Lagier. Dywanów to mam tyle, że muszę je na ścianach aż wieszać. Alkoholu i wódki to u mnie tyle, ile u was dziewczyn przy drogach. Ja cię biorę ze sobą na strany.
<laughs> No nie wiem.
Dawaj, dawaj!
Nie chce mi się ruszać nigdzie ostatnio.
O, nie chcę ci się ruszać, ja cię rozruszam tam dobrze.
No
Ty się nie bój. Się rozruszamy oboje.
Fajnie i w ogóle, tak na serio?
Da. Jedziemy w Rosję.
No trochę się boję.
No chodź.
Ale nie jadę.
Nie, patrz. Cały autokar nasz. Wladimir wynajął.